Ale pięknie.
O, Kamusia.
Ty, a powiedz mi, ten pomnik Gellerta, to co? To co on, on był założycielem czegoś, czy, czy co?
O, dzięki.
Ten pomnik Gellerta, że zrobili.
Ale to był święty Gellert, co go spuścili ze skały.
Ale to nie, nie. Ja tylko sprzątam.
Opowiadam. W autobusie była Kasia nasza. Bo to wzgórze świętego Gallerta, ponieważ on tu został strącony z tego wzgórza.
A co, co był...
Święty.
Dobra, ale te, a te ko...
No, taka
Weź do, weź do popraw.
Nie wiem, trzeba do wejść do internetu i zapytać.
A, a.
Bo opowiadam, bo ja się potem rozniesie.
A te z tymi czaszkami, co to, to było trzech, co był założyciel ten książ, ksiądz, później był, później był też jakiś Polak, no, ale no, no.
Polak jeden.
No zobacz, tam jeszcze jest jakiś,
Tam jeszcze jest też pięknie.
No.
no, w taki, przy takich skałach. O, to tam musieliście zdrowo tam hulać na tą górę.
No. No, pod górkę się szło, no. Tak tutaj szliśmy do góry.
No, to się tak wydaje, ale to jest sporo.
No.
Ale tam chyba jest szosa, bo widzę po światłach,
Na cały ten...
No, no
nie?
Tak.
ja, ja.
Że chyba tam się jedzie.
Tam podjeżdżało się chyba gdzieś. Patrz, jak mewy fruwają.
No.
No, o tej porze jeszcze.
No. O, tu muszę sfilmować to. Piękny widok. Nie wiem, czy to cokolwiek wiesz, słychać, bo to te silniki jednak.
Ja, no dokładnie, może być głośno jest. Zobacz ten pomnik tam, zaraz za mostem, widzisz?
No. Mhm. Ale ludzkie oko ładnie to ujmie.
Mm.
A kamerka już nie.
Nie, nie, nie. To nie jest to.
Także też jestem wdzięczna Panu Bogu za wzrok.
Ale pięknie, Boże, ale pięknie.
No.
Jednak to, jednak to nie bajka, że mówią o tym Budapeszcie, nie?
No.
Jednak to nie bajka.
Chyba nawet proboszcz powiedział, że Budapeszt jest jeszcze piękniejszy jak Praga.
Jak co, jak Francja?
Jak Praga.
Jak Praga? No, powiem ci, myślę, że tak. Myślę, że tak, bo ja sporo, sporo widziałam w Pradze.
Myśmy płynęli w dzień. A może namówimy kiedyś kawę?
No, ja powiem ci szczerze, że główna ta ulica i tak dalej, jestem nawet sto procent.
Ja jeszcze wezmę od niej yy, Adres, żeby się mogła, Tadeusz mógł z nią skontaktować i wtedy transport, nie?
No. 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 Słucham. Widzisz,
Latem tak ładnie, wiesz.
ja ci powiem, a nocą to nie jest pięknie? Zobacz. Nocą też jest pięknie.
No ale potem nocą tu se popłynąć, nie? Ale latem jest cieplutko, ładnie, nie?
No. Ja. Tak właśnie mi ktoś powiedział, że właśnie Budapeszt nocą jest urokliwy. Urokliwy. I to prawda jest.
No i każde miasto.
To jest prawda, że jest urokliwy. To się nie da opisać.
No.
Dobre, to mi smakowało.
Mhm.
Lepsze niż tamto. Jest.
Jest ci zimno w głowę?
Nie.
Tak.
Przecież mam kap... trochę w nogi, ale, ale ja nie mam butów, nie mam nic. I cienkie skarpety, takie stopy.
Nie, w stopie to jest ciepło.
No. Ale niesamowite, co?
No, pięknie. Naprawdę. No.
No.
A co to jest za... A, to jest ten kościół.
To jest zamek królewski.
To, czy za... Nie, zamek to jest, tak?
Zamek królewski.
Aha.
No. Jest brama. No.
Boże, ile jest pięknych miejsc na tym świecie.
A,
A wiecie, że w tym Lwowie, jak ja żałuję, że ja Nie zdążyłam, żeby to zobaczyć.
No.
Gdzie?
Lwów.
Na szczęście jeszcze go nie zdążył debil zniszczyć, może go nie zniszczyć.
No.
No, z tego co słyszałam, to niektóre zabytki zniszczył.
A my jeszcze przed pandemią prawie nie byłyśmy we Lwowie.
Były. Tak?
I my se mówiły nic, my tylko musimy jechać tam na cały tydzień same. Żeby se same tylko byliśmy w Lwowie i sobie troszeczkę tak nacieszyć się tym tydzień.
Byliście, a ja całe marzy, marzyłam tam jechać.
My jeszcze krewny zostały.
Ale jak będziesz marzyć, to jeszcze wrócisz.
Boże, ja tam chciałam, naprawdę chciałam.
Ale może się uda do Lwowa jeszcze. Ja tak właśnie teraz pomyślałam, że ile pięknych miejsc jest na Ukrainie i ten debil to tyle zniszczył.
Tak.
To jest, to jest tego to króla nikt nie umie odstrzelić, to ja nie wiem.
Ja nie wiem. Jeden, jedyny debil i nikt nie potrafi z nim zrobić porządku.
Nie?
Tylu milionom ludziom życie za.
Ja, ej, ale i tyle milionów ludzi mu źle życzy, patrz, i on żyje.
Aha, mojej babci już jest dobrze, przyjeżdżajcie jutro po grzeb.
Grzeją się dziewczyny.
Jeszcze nie ma wieczoru. Jak tam kobiety dużo nie trzeba lat, Coraz mniej szczęścia, do szczęścia.
No, no. Nie. I super, tak trzymać.
Czekajcie, bo już nie słyszę.
Ja wam będę trzymać. Łata, łata to na wszystko przez Reagana.
Tańcujcie. Poleczka skoczyła.
O, Chopin. Ty, zobacz, jak te światła się tam mienią, nie?
No.
Jak to fajnie wygląda.
No, bo te drzewa, drzewa.
No.
No.
No bo wiadomo, ogrodem
No.
No.
Ty,
Że oni króla nie mają.
No.
No, nie mają monarchii.
My też nie mamy króla, mamy same królestwo.
Ani nie mają na Grecja chyba ma króla na
Jak ja wyślę moim koleżankom, czy poznajecie to miejsce, gdzie myśmy były?
Tu jest jakiś
Ty tam może pociąg jedzie, jak to?
Nie wiem, co to jest, nie pamiętam.
Ja na Gubałówkę chyba jest pociąg.
ty, no to jest taki wjazd.
O, taki wagonik może
Tak.
No.
jeździ.
No. Chyba tak, słuchajcie, chyba tak.
Połówkę.
Ale pięknie tam iść te ogrody zwiedzić.
O, tu już jest cieplej.
W Paryżu gdzie się wjeżdża też takim wagonem, czy to na... Nie, no to tam tylko ten drugi kościół. Też się wjeżdża takim wagonikiem, ale to trzeba idzie do profesora. W Paryżu. Na, na wzgórze tam, wzgórze jest. Tam też jest kościół.
A, tam Montparnasse?
To nie jest Parnas. Mont,
Wiem gdzie, wiem. To ja byłem tam na schody.
no, ja...
I stamtąd najlepszy widok jest.
To jest łączący most, tak? Ze, z tym, yy, tak, Krysia?
Nie jest?
Łączący most to jest.
No, tak.
Ten.
Budapesztem.
No.
Jak się nazywa ten kościół, co jest tak na górze w, w Paryżu? Co się podchodzi albo po schodach, albo też jest taki wagon.
A ja nie byłam w Paryżu.
A, to wiem, ten biały.
No, jak on się nazywa?
Jezu, nie powiem ci, bo to jest ciężka nazwa. Bo to jest ciężka nazwa.
Mont, nie, nie, Montparnasse, ale to nie jest to.
Nie to, nie.
Nie. Bardzo ciężka nazwa jest tego kościoła.
Nie Mont
Ja...
Trudna do zapamiętania, tak?
Montserrat też.
Tak, trudna, naprawdę trudna.
No i tam jest to wzgórze artystów, nie? Tam malarze malują,
Blisko, no tak,
Ja, tak,
malowali.
tak, tak, tam też by się przerobiona.
tak. My tymi uliczkami żeśmy chodzili, myśmy...
Tak. No i tam Edith Piaf zaczynała śpiewać w malarz, turysty, turyst.
No, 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 no.
On?
Um, czekaj.
No, no właśnie, to jest to.
Teraz ci powiem.
Kościół na wzgórzu w Paryżu.
Mm,
Masz te zdjęcie?
nie mam, ale wiesz, mam to zdjęcie, na pewno. Jak to się nazywa? Byliście tam?
Moulin Rouge, Moulin.
Tak, Moulin Rouge.
Nie, ale środków mi nie było. Tam wtedy kosztowało chyba trzysta, trzysta euro.
Moulin Rouge. A to jest kościół? Nie, dzielnica Moulin Rouge.
Tak było, nie? No,
Ale tam nadal są, wiesz, yy, piękny kościół.
Patrzcie, tam też pięknie, nie?
pięknie oświetlone, tak.
A, no.
No.
Wow!
A.
Ale jest pięknie. Ten, nie? Ten kościół, o tym mówicie. To jest ten, to jest ten.
Nie. O, a, a widok z góry chyba, o, tak.
No, no, to jest ten.
Tak.
To jest ten.
Tak, tak. To pole widokowe.
Tu, tu masz przed tym.
No dobrze, kościół, ale jak się to wzgórze
No, nie pamiętam, bo to jest trudna nazwa.
No.
No, tu jeszcze jest, jeszcze jest z góry, nie? Jak żeśmy na, niżej byli, a potem wchodziliśmy do góry jeszcze.
Aha. Tak, tak.
A do piechoty chodziliśmy po schodach?
Ja.
Tak?
No.
O, masz.
Tak.
No.
No, tu się stoi.
Mhm. Tak, pole widokowe
No.
Patrz, jak na niebiesko ładnie oświetlony.
pływają.
Gdzie? A ten.
Nie?
No.
To jakiś taki prywatny chyba.
Ale piękny.
Prywatny.
No.
Nie, ale są tam, są turyści, no.
Nie, są turyści, są.
A ten jest jakiś wycieczkowy, nie?
Mhm.
Ale, ale patrz, jaki teraz widzisz widok, patrz, tam, tu, tam, aż do końca.
Patrz, pięknie, pięknie. Naprawdę pięknie, Krysia.
Co patrzysz na to?
Co?
Zobacz, stąd tu.
Proszę Państwa, parlament, rozpisano konkurs na parlament w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim
O, czekaj, to muszę... E,
I z tyłu jeszcze chyć.
roku. Jeśli Państwo
Jeszcze z tyłu.
muszę powoli, bo jak zrobię za szybki ruch, to mi się obraz traci.
zobaczą ten budynek, jest symetryczny, ponieważ parlament, dawny
Tu jest parlament.
No.
parlament węgierski był dwuizbowy, miał izbę niższą i izbę wyższą.
Jeszcze lekko. O!
Tak jak my mamy w Polsce Sejm i Senat.
Czekaj.
Wyżej.
Chociaż od lat już się mówi, żeby ten Senat zlikwidować, to od czasów po drugiej wojnie światowej parlament węgierski jest jednoizbowy i pół parlamentu jest jak gdyby niewykorzystywana oczywiście do posiedzeń parlamentarnych, ale odbywają się tam kongresy międzynarodowe, konferencje.
Jeszcze lekko.
Jest to, można powiedzieć, takie miasto w mieście. Przepiękny w środku. Węgrzy, budując parlament, chcieli właśnie pokazać, że są potęgą. Oczywiście Węgry wtedy to były Węgry prawie cztery razy większe. Po pierwszej wojnie światowej Węgrzy utracili prawie trzy czwarte terytorium. Wiemy o tym, że granica Węgier przez długi czas się, sięgała Dunajca i Czorsztyn to był zamek graniczny Polski, a po drugiej stronie Niedzica, zamek graniczny węgierski. Cała Słowacja została y, właśnie utworzona z północnych Węgier. Y, odebrano Węgrom Siedmiogród. Do Węgier należały też ziemie, które nie były rdzennie węgierskie. Cała późniejsza Jugosławia też była węgierska. Do tego Węgrzy oczywiście nie mają pretensji. Na Ukrainie też my, Polacy, z Węgrami w górach mieliśmy wspólną granicę.